Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Biorę się za takie wstępne moje oględziny. No i słuchajcie, jest dziura w podłodze. Z tego, co teraz sobie przypominam, jak wyglądał ten Peugeot. Zresztą widać to chyba, było widać na tym filmiku. Podlinkuję wam jeszcze raz w opisie. Rzecz w tym, że jego podłużnica ewidentnie wryła się tutaj w zderzak. I to widać, jak wyszarpała dziurę w zderzaku. Tutaj poszedł jego, jego lampy i tak dalej. I słuchajcie, ta podłużnica wytargała dziurę w podłodze. Że tu blacha aż chwyciła gaśnicę, że nie mogę jej wyciągnąć. Że belka tylna widziałem zmasakrowana. Parktroniki i tak dalej. No szkoda mi, słuchajcie, też tego, że auto było naprawdę dobrze zakonserwowane. Pytanie, czy mi Honda to zrobi. Czy będę musiał sam to powtarzać z tyłu. Tłumik spadł z wieszaków i na przykład jest tu lekko zadrapany. Pytanie, czy mi się należy nowy tłumik, czy nie? Nie no, słuchajcie, tutaj nie jest pogięte nic. Podłużnica. Ewidentnie jego podłużnica wytargała tu dziurę. Co ciekawe, pan policjant spisywał licznik, że nie wiem, do jakiej bazy danych to idzie. Chciał zobaczyć przebieg i zrobił fotkę. No i jest awaria parktroników. Ciekawe, jak kamera cofania działa i wyświetlają się parktroniki, że mają przeszkodę. pięćdziesiąt trzy tysiące.
No, słuchajcie, jeszcze zauważyłem, warto pooglądać. Ta podłoga, słuchajcie, wchodzi tu do bagażnika na dwóch zawiasach. No i jak się okazało, obydwa zawiasy plastikowe są zerwane. O, drugi tu leży. Tutaj widzimy. Pytanie, czy mi wymienią same zawiasy, czy całą tą podłogę? Jak myślicie? Myślę, że sama podłoga taka w Hondzie jest warta parę stówek, parę stówek. Także trochę grosza tutaj ubezpieczalnia będzie musiała wypłacić. No słuchajcie, samo to, że będą wykręcać klapę, to jak widać w życiu nie było nic odkręcane. Oryginał, pięknie fabrycznie zalane, śruby i już będą ślady. Drobna sprawa, ale boli. Pytanie, czy lampy trochę nie doszły i błotników gdzieś tam nie zarysowały, ale wygląda na to, że nie, bo nie ma śladu na lampach. Dobra, będę musiał zawiesić ten tłumik, bo mi szkoda tak jechać w ogóle na oględziny, żeby on tak wisiał na, na zawieszeniu. Pytanie, czy dam radę. No słuchajcie, udało mi się zawiesić tłumik na wieszaku, ale ewidentnie tłumik jest, słuchajcie, cofnięty. Zresztą to widać tutaj. Zobaczcie, jak wytarła opona. Widać czy nie widać chyba. Czyli tłumik podczas uderzenia na tyle się przesunął tu do, do środka, do przodu auta, że opona go ładnie wyczyściła. Natomiast jak, no tu teraz ładnie widać, jak tłumik ładnie wyczyszczony. Tu też. Natomiast słuchajcie, z tego co widzę, ja nałożyłem tutaj ten gumy na wieszak tłumika. Natomiast musiałem mocno naciągnąć tutaj do tyłu. A mi się wydaje, że to powinno być równiutko w linii, w pionie. Także ta guma to w ogóle zaraz chyba spadnie z powrotem, bo ona jest naciągnięta. Czyli tu tłumik przesunął się o jakieś trzy centymetry do tyłu.
Tutaj to samo. Jest naciągnięte, ewidentnie się przesunął. Więc oglądam go tutaj i wygląda na to, że tu dalej, na tej rurze, na tym załamaniu, bo to jest tak pod kątem. I tu się musiała przekrzywić ta rura i tu mi się cofnął. Także na to muszę im zwrócić uwagę. No, tutaj słuchajcie, podłoga w ogóle nie jest pogięta. Ewidentnie tylko przedłużnica, podłużnica wytargała tę dziurę. Szkoda w sumie. Na upartego to by to naciągnął i zaspawał, no ale ja chcę mieć naprawione auto na tip-top. Bo wiecie, że ja dbam o auta. Stąd niech się Honda buja. No dobra. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz, bo chciałem sprawdzić, czy centralny działa. I słuchajcie, centralny działa, zamyka wszystkie drzwi i tak dalej, łącznie z klapą. Natomiast nie migają kierunkowskazy. Nie pamiętam, czy przy otwieraniu, czy, czy przy zamykaniu raz migają dwa razy, raz, raz. I przy zamykaniu, i przy otwieraniu nie działają kierunkowskazy. Z przodu też nic. Zamykam. Zamknął się. Więc pytanie dlaczego? Myślałem może, że się spaliła żarówka albo coś, czy żarówki, ale nie, wszystko działa. Że nie wiem, co się stało. Jeszcze ją zapalę, posłucham tego tłumika, czy on czasem nie chodzi głośniej. Słuchajmy. Nie, jest ok. No, teraz się ładnie powiesił i sprężynuje na tych gumach. Tu we wnęce koła zapasowego leżało takie coś urwane. I nie wiem, co to jest. Od czego to się urwało? Jakiś odbojnik, ale od czego? Klapy? Tu jest odbojnik.
Nie wiem, co to jest, macie pomysł? Okej, dzięki, trzymajcie się.